Czy rzeczywiście Ozempic jest pierwszym w historii lekiem, który będzie powodował odchudzanie? Jakie są skutki uboczne przyjmowania Ozempiku i jakie są efekty długofalowego przyjmowania Ozempiku? O tym w dzisiejszym nagraniu serdecznie zapraszam. Nie ustają pytania, czy warto brać Ozempic, czy on rzeczywiście działa. Postanowiłem więc zamiast każdemu po kolei odpowiadać, i oczywiście też będę dalej odpowiadał, ale nagrać na ten temat film, co o tym myślę, co mówią badania i tak naprawdę jakie są rekomendacje związane z tym lekiem. Pokrótce to, co każdy powinien wiedzieć na temat tego leku. Po pierwsze, został stworzony przede wszystkim dla osób z cukrzycą typu drugiego. Jednak badania wykazały, że może pomagać osobom również bez cukrzycy typu drugiego w odchudzaniu, w spalaniu tkanki tłuszczowej. Mówiąc trochę bardziej skomplikowanym językiem, Ozempic działa tak, że naśladuje hormon GLP-1. Ten hormon jest naturalnie produkowany w naszych jelitach i pomaga on ustabilizować poziom glukozy we krwi. I robi to tak naprawdę na trzy sposoby. Po pierwsze, zwiększa wydzielanie insuliny, czyli pomaga nam obniżyć poziom glukozy we krwi. Po drugie, opóźnia opróżnianie żołądka, dzięki czemu jesteśmy dłużej syci, a co za tym idzie, będziemy prawdopodobnie mniej jedli. I po trzecie, hamuje wytwarzanie hormonu glukagonu, co będzie również wpływało na obniżenie poziomu glukozy we krwi. Tylko krótka informacja, tak naprawdę mała, wielka prośba. Mam ogromne marzenie, żeby mieć milion subskrypcji na moim kanale na YouTubie, a prawie 70% osób, które mnie regularnie ogląda, jeszcze tego nie zrobiło. Bardzo proszę, jeżeli masz chwilę, kliknij przycisk poniżej subskrybuj, to mi bardzo pomoże się rozwijać, a ja Tobie z góry serdecznie dziękuję i już wracamy do filmu. I mając te podstawy, teraz przejdźmy do tego, jak to w praktyce wygląda. Po pierwsze, badania rzeczywiście, te, które zrobiono, wykazały, że przyjmowanie tego leku pomogło znacząco nawet obniżyć poziom masy ciała. I super, tylko teraz tak, reklamuje się, może nie reklamuje, tylko mówi się o tym, że Ozempic jest lekiem na odchudzanie. Musimy wiedzieć, czemu on działa. Ja już to częściowo powiedziałem, ale jeszcze raz chcę to podkreślić, żeby każdy zrozumiał mechanizm działania tego. Bo to nie działa tak, że ja przyjmuję ten lek i on mi spala tkankę tłuszczową. Totalnie to nie działa w ten sposób. W praktyce Ozempic jest lekiem, który pomaga nam poczuć przez dłuższy czas sytość, czyli on będzie pomagał nam regulować apetyt, czyli on w pewnym kontekście, pod tym kątem działa trochę jak błonnik, dlatego że on będzie nam trochę spowalniał trawienie i też będzie nam zwiększał poczucie sytości. Więc to jest jedna z dróg, dla których ten Ozempic rzeczywiście może działać lepiej, czyli osoby, które chcą schudnąć, jedzą za dużo, więc jak będą przyjmowały Ozempic, prawdopodobnie będą się szybciej najadać i dzięki czemu będą jeść mniej i dzięki czemu będą prawdopodobnie chudnąć. Tak jak też powiedziałem już wcześniej, Ozempic ma wpływ na nasze hormony. Powiedziałem o insulinie i o glukagonie. Więc znowu, jeżeli ktoś ma problemy z gospodarką glukozową w organizmie, to znowu przyjmowanie tego leku, przynajmniej według tych badań, krótkofalowo rzeczywiście może pomóc. Ale teraz znowu, jeżeli ja będę spożywał posiłki i produkty, które mają dużo cukru, które dynamicznie pobudzają poziom glukozy we krwi u mnie, to znowu Ozempic będzie tak trochę nam to wszystko maskował. Więc teraz, wiedząc to wszystko, powiedzmy sobie prawdzie w oczy. To nie jest tak, że ja nie zmienię swojego stylu życia i Ozempic zadziała magię. To jest tak, że ja zmieniam swój styl życia, czyli lepiej jem, więcej się ruszam, lepiej śpię, zarządzam lepiej swoim stresem i emocjami. Do tego, jeżeli lekarz zaleci mi przyjmowanie tego leku pod nazwą Ozempic, prawdopodobnie będę miał lepsze efekty. Ale to nie działa tak, że ja dalej jak jadłem źle, jadłem niezdrowe produkty, przetworzone, mocno wysmażone i teraz sobie biorę Ozempic, to nagle się wszystko zmieni. Nie. Zmieni się może troszeczkę, może będziesz mieć lepsze trochę efekty, bo to jest jednak lek, ale co nie zmienia faktu, że długofalowo nadal będziesz mieć problemy, bo spożywanie żywności, która jest niezdrowa, która jest przetworzona, która nie ma wartości odżywczych, niestety prowadzi tylko i wyłącznie do chorowania, do obniżenia jakości życia, więc Ozempic ci tego nie zmieni. A teraz ważna informacja, jeżeli chcesz lepiej się czuć, lepiej wyglądać lub po prostu schudnąć, to posłuchaj uważnie. Jako jedyni w Polsce w naszym portalu strefaprzemian.pl dajemy gwarancję efektów albo zwrot kosztów, więc nic nie ryzykujesz. My odciążymy Cię w czym tylko się da. Rozpiszemy dla Ciebie odpowiednią dietę, rozpiszemy dla Ciebie fajne treningi, które przede wszystkim mają być skuteczne i oczywiście masz nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem. Ponadto masz oczywiście dostęp do ponad 400 przepisów, do zamkniętej grupy na Facebooku naszych podopiecznych, którzy się motywują, inspirują we wspólnym działaniu. To wszystko w najlepszej cenie na rynku. Serdecznie zapraszam www.strefaprzemian.pl, kompleksowa opieka dietetyczno-treningowa. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Jeżeli się mało ruszasz, będziesz się szybciej starzeć, twój mózg będzie się szybciej starzeć, będziesz coraz wolniej myśleć, będziesz mieć coraz gorszą odporność, trawienie i tak dalej. Znowu Ozempic nie zastąpi twojej aktywności fizycznej. Jeżeli śpisz 5-6 godzin i jeszcze ten sen jest przerywany i w ogóle twój cykl dobowy nie istnieje, bo raz wstajesz o 7, raz o 9, raz idziesz spać o 22, raz o 3 w nocy, Ozempic nie zastąpi twojego spania. Jeżeli kompletnie nie radzisz sobie z emocjami, rzucasz się na jedzenie, jest tak, że zajadasz stres, Ozempic niestety nie ustabilizuje twoich emocji. Więc Ozempic jako coś, co może pomóc ci mieć lepsze efekty, jak najbardziej okej, nadal nie zmienia się kompletnie nic, jeżeli chodzi o zmianę stylu życia, do czego serdecznie zawsze będę zachęcał. Nie ma i nigdy nie będzie drogi na skróty w tej kontekście. Jeżeli chcesz dobrze wyglądać, jeżeli chcesz być zdrowy, mieć wysoką jakość życia, to musisz dbać o to, co jesz, o to, jak się ruszasz, o to, ile śpisz i jak zarządzasz swoimi emocjami, o twoje relacje. To jest fundament i to będzie niezmienne. To wymaga pracy, jak wszystko, co wartościowe w życiu. Jeżeli chcesz mieć fajną relację, musisz o nią dbać i musisz na nią poświęcać czas. Jeżeli chcesz mieć dobry kontakt ze swoim dzieckiem, Musisz o nie dbać i musisz mu poświęcać czas. Jeżeli nie chcesz mieć brzucha, musisz dobrze jeść i musisz też się ćwiczyć. Więc jeżeli chcesz schudnąć, możesz się tym wspomagać, ale nadal fundament zostaje dokładnie ten sam. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym leku, kto go stosował i jakie miał efekty. Jestem bardzo ciekawy, dlatego że nadal bardzo mało osób o tym mówi, jakie konkretnie miało już efekty. Jeżeli chodzi o badania długoterminowe, nie istnieją, dlatego nie jesteśmy w stanie stwierdzić tak naprawdę, jak długofalowo będzie działał, aczkolwiek na podstawie tego, co już jest pokazane, no myślę, że tutaj nie będzie cudów. Nie będzie też nie wiadomo tak, że nagle nie wiadomo po ilu miesiącach coś zaczyna się zaburzać i nagle organizm zaczyna chorować czy coś. Wątpię, żeby tak było, raczej na pewno tak nie będzie. Co nie zmienia faktu, że te badania, które są, pokazują, że jak najbardziej on jest ok i jako dietetyk nie mogę powiedzieć nie bierzcie go, bo to jest jakiś po prostu bzdura i tak dalej, tylko trochę wam pomaga, jeszcze raz to powtórzę. Więc pamiętajcie, fundament pozostaje. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pamiętaj, pisz je w komentarzach lub na kontakt@strefaprzemian.pl. Bardzo chętnie na nie odpowiemy, a za chwilę Ci wyskoczą dwa filmy, wybierz jeden z nich, bo im więcej wiesz, tym lepsze będziesz mieć efekty. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu, kłaniam się, pozdrawiam, cześć.